Witam w tym pięknym październikowym deszczowym dniu. Wczoraj puściłem zajawkę z takim zapachem, który mnie ostatnio zachwycił. No i teraz mogę się bardziej na ten temat wypowiedzieć. Mowa o Montblanc Starwalker E D T. A co mnie tak zachwyciło? Niebanalność. To pierwsza rzecz. Pachnie zupełnie inaczej niż większość zapachów. A to za sprawą bambusa. Myślałem, że bambus jest bezwonny, ale się myliłem. Tutaj jednak gra pierwsze skrzypce i robi to świetnie. A żeby wam przybliżyć, czym pachnie bambus, to, to mi się nasuwa przede wszystkim zapach Bulgari Pour l'Homme Soir. Tam wprawdzie nie ma bambusa, tam jest papirus. Ale jakoś tak pachnie podobnie. Jest też fajne piżmo. Uwielbiam piżmo. W męskim zapachu, w damskich też oczywiście, ale to piżmo ma jaja. Przypomina mi mój ukochany Bulgari Pour l'Homme E D T. I generalnie ten zapach mnie złapał za jądra. Jest uniwersalny, można go nosić zimą, latem, dzień, wieczór, bez znaczenia. Elegancki, z seksapilem. No, kobietom się podoba, przynajmniej takiej jednej. Do tego trwałość. Nie spodziewałem się, że on będzie miał taką trwałość, ale te pięć sześć godzin ma. A to jest dla mnie idealne, bo ja czasem lubię sobie drugi zapach, że tak powiem, ubrać na siebie na wieczór. Po, oczywiście po umyciu się. I uwaga, ostatnia rzecz, cena. A Polak lubi tanio kupować, dlatego kupuje w Biedronce, ale to nie jest zapach z Biedronki. Jeszcze raz przypominam, to jest firma Montblanc, prestiżowa, choć w naszym kraju niedoceniana, bo my lubimy niemieckie zapachy, wszystko co niemieckie, mimo okupacji i w ogóle, ale jeździmy niemieckimi autami i kupujemy perfumy Hugo Boss, choć to się trochę już zmieniło. No, ten flakon siedemdziesiąt pięć mililitrów, Chyba większych nie robią. Kosztował mnie sto dwadzieścia dwa złote z przesyłką. Nie uważacie, że to jest tanio? Jak na te czasy? No i to w zasadzie wszystko o tym zapachu. Polecam spróbować. Może was też tak zachwyci jak mnie. Do następnego razu.